Dzisiaj będziemy oceniać właśnie wszystkie moje jedzonka. To bierzemy się do oceniania jedzeń. Najpierw zobaczymy te gumy, czy są dobre. Kochani. Dobre. Bardzo dobre. 10 na 10. Teraz będziemy oceniać princesę czekoladową. Tak średnio. 4 na 10. Tu też jest princesa czekoladowa. To chyba to samo. Tak, mam dwa takie same słodycze. No to oceniamy princesę o smaku masła orzechowego. Kochani. Dobra. 7 na 10. Tutaj mam baton kokosowy. No i oceniamy. Miam. 8 na 10. Mam baton karmel i orzechy chyba to są. Zobaczymy, czy dobry. Niezbyt.
Nie wiem, dam 5 na 10 ocenę. Czekolada biała z kokosowymi wiórkami. I to oceniam. No. Też niezbyt. Schowam słodycze, które już zjadłem i oceniłam. Kochani. Dobra, 4 na 10, żeby nie przedłużać już oceniania. No i teraz góralki kokosowe. Kokosowe góralki. Nie są zbyt dobre. 2 na 10. Góralki mleczne. No to są trochę lepsze. Trochę lepsze są. 3 na 10. Jedno więcej. No i tutaj mam ciastka. Zwykłe, pewnie niedobre ciastka, ale spróbujemy. No ja nie lubię takich ciastków, ale... Obrzydliwe. To jest obrzydlistwo. Bre. 0 na 10. 0. Bre. No i teraz chipsy. Crunchips. No, chipsy Crunchips. Serowe. Wyglądają jak frytki. Tak one wyglądają. Jak frytki, prawda?
Fajne, dobry smak. Możecie sobie takie kupić, zjeść. No, dobre. No to Crunchips oceniamy na 7 na 10. O, następne chipsy Monster Munch. Dusinki serowe. Duszki serowe. No, ja te chrupki akurat lubię. Dobre są. A ja to lubię solone, nie serowe. Ale no, też one są, te duszki są bardzo dobre. Też można ich kupić i zjeść. No to chrupki polecam, są bardzo dobre. Crunchips dobre, dusinki dobre. Naprawdę bardzo dobre chipsy. No i ostatnie chipsy mamy wiejskie ziemniaczki. Wiejskie ziemniaczki chyba wszyscy, każdy jadł, co nie? Masło z solą. No i to 7 na 10. Niech będzie Crunchips i dusinki. A teraz wiejskie ziemniaczki, masło z solą. No to tak, kochani. Wiejskie ziemniaczki, masło z solą na najlepsze z tych chipsów. 10 na 10, są bardzo słone, bardzo dobre. No i polecam. To są najlepsze.
No i to jest mój ulubiony napój. Ja zawsze piję tylko ten napój, bo to mój ulubiony napój. Livia, nektar z czarnej porzeczki. Więc od razu daję 100 na 10, bo to jest najlepsze picie, najlepszy napój. No, przepraszam, że tak dużo tego picia wypiłem, ale to jest mój ulubiony napój, kochani. 100 na 10. Polecam oczywiście, bo to jest najlepsze picie. To do widzenia. Myślę, że jedzenia się Wam podobało, ocenianie. Zapraszam do słuchania mojej muzyki.